Możemy iść. A jeszcze nie idzie, bo mówię, że on nie ma chyba nawet killing floora.
No właśnie napisałem, że nie ma.
No.
Napisałem mu.
Po prostu nie lubi, jak my gramy bez niego. Taka maruda! O, proszę. Marudzenie Ishiego to jest jak to strzelanie, tylko głowa boli.
O, odpisałem mi z capslockiem, bo macie coś, czego nie mam. <laughs>
Kto tak widział?
O to.
Uwielbiam Skara. O, o, śpiewaczka. A, fuck off, fuck you, fuck you. Uwaga, bloat. Uff. Au. Teraz chyba jesteśmy w stadium gry, że trudno nam będzie coś zrobić.
Oj, zaraz przyjdą ten skrejki dwa z piłami.
A no tak.
I...
Ja zawsze nienawidzę, jak fleshpoundy się pojawiają, a wtedy fuck me.
Czy to jest dobre, jak jest ten właśnie? Ktoś ma albo kuszę, albo ten ciężki karabin snajperski. Wtedy dwa strzały i... To musi być duża mapa, bo...
Nie wiem.
Uwaga, sprawa, rozwalcie. Dobra, już. Roz, rozwalę go.
Niewidzialna. Okej.
Gdzie? Nie widzę.
Nie ty. Wie się wtrącasz w czyjąś rozmowę.
Żart sytuacyjny.
Ale Skar ma zasięg, ja pieprzę. A możemy iść.
O. Trader.
Lub. Right down to Electric Avenue.
Ule.
Wuler, chodź tu. O, chodź. A, i zginie.
Mm.
Dobra, dobra, da radę jednak. Nie wiem, jak da radę.
Mam tego nie zabijać.
Nie, już można.
A można, już nie jest aż tak daleko.
To go zabiję.
Mogę, mogę?
Nie!
Hmm?
Nie szedłeś z nami. Trader's Place, fajne serduszko. Nie.
Can I get in? Trench gun duo.
Lovely big guns. Mam sześćset, jeżeli ktoś chce do czegoś.
A, już w sumie nie mam czego kupić. Pipe'a chyba kupię, chociaż tak nie mam po co.
Jeszcze nie stać na pipe, żeby... Ktoś chce?
Kurde, zastanawiam się, czy trench gun nie działa w tej klasie.
Cokolwiek?
Ja mogę trochę przejąć kasy.
To co, chodź tutaj, bo ktoś inny weźmie. O! Ty już skoczył. Już, już, już pinda.
Starczy mi jeszcze nie. O, teraz mi starczy.
Tu masz jeszcze trochę. Gdzie, czy, czy ty wziąłeś?
Dzięki.
Ty jebany chuju.
<laughs> Dzięki.
Uuu, shiny.
Muszę. Czekaj, gdzie to było ostatnio?
Crystal Ponies?
I to był ten Jane w Firefly.
Ach.
Co James Firefly?
Uuu, shiny.
Fleshpound!
Dobra, rozwal go. Tylko muszę mieć... No nie po...
Narmo, gdy jest Fleshpound i nie masz dobrej broni jak J J, nie strzelasz do niego.
Mam najlepszą broń dla medyka.
No ale dla... Ta, strzelanie medycznymi kulkami. W każdym razie co James Firefly?
Miał taki tekst, uuu, shiny.
Nie pamiętam. Oglądałem Firefly chyba tylko dwa razy.
W ciągu doby.
<laughs> Nie wiem, czy to nawet jest technicznie możliwe.
dwanaście odcinków po... No, raczej nie.
Zaraz, bo cztery odcinki to jest, są trzy godziny. Nie, to się dałoby.
E, dwa razy nie.
Jak nie? Nie liczymy filmu w tej chwili.
No, o, u góry ammo, sobie pójdę.
Idź sobie.
O.
Jak rzucacie granatami?
G, a jak inaczej?
Upewniam się. Ja jak sobie przypomnę klawiszografię z Drivera trzy, gdzie strzelanie było pod piątką numeryczną.
<laughs>
Nie wiem, chyba trzeba było grać nosem.
Tak, robię podpa podpada i potem nie umiałem.
Na padzie.
A, dobra, udało się.
Uwielbiam Skara.
A, pomat... A, dobra, udało się.
Nie no, jak co to wołaj. Nie ma żadnego wstydu być słabszym. Ja. Walona rakietnica, zgiń.
No, może być.
Na górze jeden.
Dobra, możemy iść.
Za tobą. Eee, J J za tobą. Bicz nie widziałem.
Dobra.
Da radę. Mówiłem. U, amunicja darmowa. Uch.
Słychać mnie?
No, a?
Tak słychać.
Aha, dobra, bo sprawdzam, bo nie ma tego pieprzonego push to talka. I to mnie niesamowicie wkurza.
Bardzo dobrze, że nie ma. Pieniądze anyone?
Spróbuję jakąś, nie wiem, wtyczkę znaleźć czy coś.
Ja mam na klawiaturze taką możliwość makro odpowiednie zrobić.
Mhm. No albo też kupić oddzielnie mikrofon zewnętrzny z taką funkcją, co by nie miało zbytnio sensu.
Że...
Albo za każdym razem, gdy chcesz coś powiedzieć, zakładasz mikrofon do słuchawek, mówisz, wtedy odłączasz. To jest też możliwość.
Może mam laptop, a może mam do laptopa wbudowany mikrofon i stąd rozmawiam. I co ty na to powiesz?
Gdzie jesteście?
A może jeszcze masz budowaną kamerkę.
Ej, gdzie jesteście?
My już uciekamy do naszego miejsca. Dobra, idę do ciebie, żebyś nie zginął nam.
No. No.
Mam kuszę.
Dobra, widzę, widzę.
O, flash, flash found, flash found, nie strzelaj do niego.
A, dobra. Idę, idę, nie płakać.
Idzie w moją stronę.
Oni sobie poradzą. Plecy, Orlando, plecy.
O, fuck.
I po flashpandzie.
No widzisz. Dobra miejscówka.
O, tam na piętrze w biurze, którym też kojarzę, że była dobra, bo były tylko dwa wejścia.
Ten z kosą fajnie zawsze wygląda tak jakby free hugs! A my w niego strzelamy.
No, mm. J J, weź się nie ruszaj.
Uuu.
Coś się dzieje. Aha. <laughs>
To ty się trochę ruszaj.
Trzeba ćwiczyć tę celność.
Robiąc jeszcze piruet i potem stając na jednej nodze.
O, tutaj można sobie ten, ale jak się z medykiem z randomami, to się nie pieprzą. No. Biegają jak chcą.
Wiesz, granie z randomami ma to do siebie, że to jest granie z randomami.
No. No,
Było, jeszcze nikt mi nie trafił w tej grze, znaczy w tej rundzie w sensie.
albo, albo, albo cały czas się ktoś leczy.
Nie, nie, bo pancerz mi ani razu nie zszedł. I powiedziałem.
Ten właśnie Berserker ma fajny, bo jak atakuje i zabija, to się wydłuża ten czas. Zwolnienie.
A i... Słyszycie mnie?
No, no.
Tak, słyszymy cię.
A i czemu zacząłem wolniej chodzić? Jest jakiś przycisk, żeby cały czas chodził?
No. Znaczy jest przycisk, że ten, że...
<laughs>
Kontrol to zwolniej chodzi.
No.
No nie, cały czas mi chodzi, tak, nie wiem czemu.
Faktycznie.
Znaczy jak, znaczy jak kupiłeś ten, dużo broni, to
O dobra, samo się naprawiło, samo się naprawiło.
coś jakieś... Ściągałeś te
Biegaj rano i wieczorami, to nie będziesz tak wolno chodził.
kraki z podejrzanych stron i teraz komputer są...
Eł.
Now, nowego Call of Duty ściągał pewnie.
Pewnie.
Prawda ważyło czterysta mega, ale podobno bardzo spakowane było.
Eee, nie wiem, czy brać tego Hitmana.
Wiesz, będzie zajebiste.
Czy ja wiem.
Bierz, pograsz w multi.
Widziałem te na YouTubie pierwsze te i super wygląda.
No ja widziałem, gość dostał cegłą w głowę. Hmm, co się stało? Hmm? Ha?
Eee,
Hmm. Wyrzutnia granatów.
w poprzednich też były kurczę przekleństwa.
Ech. Nie no, poprzednik to było piękna różnica, bo w jedynce mogłeś im wsadzić palec w dupę, być nic, nie, nie. Hmm? Ha? Pff. W drugim wystarczyło, że źle mrugnąłeś. A wróg!
Dobra, na razie nie kupuję, chociaż chwilę.
Ech, okej. Mam tysiąc. Będziemy, możemy teraz na perpy zbierać.
No, bardzo, że tam będzie fajny ten, ten tryb wyzwań.
No wyzwania będą ciekawe, to przyznaję.
No, już nie mogę się kryć.
Ale ja się faktycznie boję takich etapów, nie wiem, jak na przykład są... As fuck you. Że... Nie wiem... Dla przykładu pierwszy Splinter Cell są, jest moment, gdzie nieważne co się zauważył, nie? I to niszczy skradanie.
No.
I właśnie boję się, że w Hitmanie coś takiego będzie.
Tak. Nie no.
Co się stało na dno?
Właśnie, Narmo.
Czekaj, ktoś go zategował, od, odteguję go.
No...
I ten, i nie, tam naprawdę dużo fajnych. Ten ludzie, ludzie, ludzie narzekali na ten instynkt i w ogóle, ale to ma...
Flashpound. Na, nawet dwa flashpoundy.
Aha.
E, tam instynkt.
Raz, że można tam większość włączyć, dwa, że to jest ograniczone.
Właśnie, chciałem powiedzieć, że ja to wyłączę w większości, jak już zagram.
Trzy, że przecież to jest, nie wiem, czy to jest problem, no przecież jest się, kurde, genetycznym ten, najlepszym zabójcą świata. No i coś co mają być na mapie, jakieś kropki, chyba bardziej logiczne i sensowne jest jak ten, jak...
O fuck.
Jak się ma właśnie jakieś takie wyczucie i w ogóle, no nie wiem, mi to nie przeszkadza jakoś bardzo.
Też nie przeszkadza. I tak to wyłączę.
Tym bardziej, że w tym... Przegięli to w Conviction. Tam to było filmowane, tutaj to...
Conviction nie skończyłem, to było tak okropne.
Nie, mi się bardzo podobało, ale to jako, będę tylko podchodził jako do Tom Clancy, tam...
Ja już nawet nie patrzyłem na to, że to jest Splinter Cell. Ja wiedziałem, że to nie jest Splinter Cell. Ale nawet jako gra to mi nie podobało się całkowicie.
Ale, ale masz w ogóle, go można pograć, bo naprawdę fajny jest ten co-op, w sensie, no tam te misje pojedyncze.
No, niby.
Czy wiadomo, jest dużo zabijania i w ogóle, ale ten, ale... No gra jest ten, dynamiczna, szybka i taka... Można się pobawić. O wiele lepsza niż ten Double Agent.
Ja mimo wszystko wolę Double Agenta pomimo i tych głupot. Ale strasznie bym też zagrał w e, tą wersję na konsolę poprzedniej generacji, tam Xbox i PlayStation.
Kurde, już nie mam ammo? A.
Bo to niby, wiesz, to było robione przez Montreal.
A.
Ja nie rozumiem, po co cholera oni robili dwie różne wersje gry. Przecież szczególnie, że... A, muszę wam pomagać.
No, muszę drugiego shotguna kupić, bo już nie mam ammo w połowie, kurde. Znowu mnie cholera. A, dobra. Osłaniać, osłaniać.
Niech mi przeładuje to osłonię.
A już wiem co, bo ten... Przez przypadek naciskam na klawisze mam nieużywane, tam są makra i mi wyświetla się taki e, powiadomienie koło zegara na pasku zadań. Ono jakoś przebija przez grę, chociaż go nie widać. Jak na nie klikam, widocznie tam mam kursor, to mnie wywala do... do...
Oh my gosh. Trochę intensywnie.
Eee, to nie jest to. U, z tyłu, radzę się odwrócić.
Jestem. A, Scar przez nim przechodzi. A, pinda. Nie wiem co gorsze, ta co ryczy, czy ta co jest niewidzialna.
Rycz tam, niewidzialna to.
Ale idziesz sobie, idziesz, nagle taka jest. Okej.
Bardziej, że jak ktoś kurczę sprzeda wszystkie bronie, kupi rakietnicę, a ta bicz rozwala głosem wszystkie pociski. Dobra, jakiś drugi shotgun.
Okay.
O, albo kupię tego kołkownicę, będzie lepsza.
Pipe?
Mam tysiąc siedemset, jakby ktoś chciał.
Ja pięć.
Kup pipe'a.
<laughs>
Ja poproszę, co się da, bo mam tą broń świetną, ale co pięć tysięcy magazynek kosztuje.
Wydają ci wszystko.
Dobra, mam pięć naboi. siedem, osiem naboi.
Aha, ty masz, ty masz tego...
dziesięć.
Um, o, no, to jest <laughs> zarąbiste.
M dziewięćdziesiąt dziewięć? Jakoś tak.
Tylko ona jest, znaczy, to jest głupie o tyle, że ona zajmuje cały ekwipunek. Nic nie można, tylko pistolet.
No, dokładnie.
Ej, ty zostawiasz dym za sobą. Jaki fajny motyw.
To. A, a no dobra.
Smoker!
<laughs>
<laughs> Nie strzelam. Właśnie w tym jednym skinie, co tam sprzedają za, czy modelu właściwie, tam postać jak biega, to kasę wypuszcza, to jest takie efekty.
Nice.
A.
Ale kasę, którą można zbierać, czy kasę...
My money!
Nie, te, to jest takie tam kosmetyczne. Uch. O, to jest właśnie najlepsze, jak kołkownica, ona się odbija od ścian.
O, jak się nazywają ci źli? Bardzo źli. Dwóch, co ich jest za nami.
E,
Flashpound!
Właśnie. To są za nami.
Strzelam. A, fuck you, fuck you! No. Widzisz? Porządna obraza i spieprzają.
o, fajne, fajne.
A, rzucę granatem, bo za mało ich sufixa zostało. Uwaga, granat.
Nie.
A jak się wyrzuca broń? Bo w sumie zrobiłem tak, żebym tą
G.
Nie ma.
wywalił, a... I dopiero potem wziął.
Nie myśl, że ja ci jakąś oddam.
Spróbuj G albo H.
G to jest granat.
No. <laughs> Nie wiem, ja tam mam.
No, spróbuj G, to ci na pewno dobrze wyjdzie.
No to albo...
Przypomina, przypomina mi się e, Ishi z mapą.
Trololo. Tak, mapa. Które to jest? No pod M. Chuja. Pod M. A, pinda. Które mnie? A, to.
Jeps. Dobra, wezmę shotguna, bo...
Starczyło amunicji.
Uwaga.
Leczę cię. Chodź tu. Au. Nie można być za blisko tego wybuchającego, cholera.
O.
Rakietnica.
Ja jeszcze tylko trzydzieści. Znaczy myślę, że hardy byśmy przeszli, gdyby no trochę odrobinkę współpracy i doświadczenia ze sobą.
Nie, nie, to musi być levele potrzeba, bo...
No to i level, ale wiesz, im dłużej grasz z ludźmi, tym wiesz lepiej jak grają.
Na niski poziom... No.
Dobra, snajperka mi się już skończyła. Jak na pięć, jak na dziesięć naboi i tak dobrze.
Czy nie, to jest dobre na, na tego, rozgrzewkę.
Grupy.
Nie, grupy też to szkoda. Na grupy to nie wiem, shotgun czy tam...
No niby. Znaczy jak to przechodzi przez lód?
No, nie wiem, znaczy nie, na pewno przechodzi przez tych, ale i tak to no, trzeba naprawdę wąski korytarz, żeby ich...
Aha.
A tym bardziej, że ten kosztuje ćwierć tysiąca.
U.
Jeden pocisk, przynajmniej tam u mnie kosztował.
Dobra, zabijajcie.
Ale na poziomie piekła na ziemi, no to na pewno dobra broń.
Ja się boję, boję nawet wiedzieć, ile to jest. Mam sześćset, jeżeli komuś brakuje do pipe'a.
A właśnie, pa, pa, pa.
siedemset mam.
To nie starczy.
A, ale to już jest, kurde, to jest dziesiąta.
Tak, to już jest to.
Co, dacie kasy ile macie? Nie potrzebuję.
Dobra, chwila, tylko wyrzucę. Kurde, nie kupiłem. Dobra.
No, sześć naboi mam.
No, myśl, myślę, że tu gdzieś się zakampi. Po prostu jak tu przyjdzie, będziemy...
Moment, chodź tu, chodź tu, Wuler, Wuler, chodź tu jeszcze.
Tak, no.
Co to jest to na ziemi?
Pipe bomb.
Dzięki.
Właśnie.
Ktoś, ktoś to wejdzie i generalnie już go nie będzie.
A jest gdzieś ten, paczka z amunicją?
Nie.
O, mam dziesięć sekund, a mam pełno kasy. Dobra, bierzcie. A, kupię, kupię. No już tak nie, nic się nie przyda. A, głupie miejsce, bo jak są to... O, czekaj.
Gdzie najlepiej się bronić?
Znaczy on już do nas idzie, więc...
No, to czekaj, wyrzucę...
Fuck off!
Ale gonimy go tak, żeby nie mógł się leczyć, co?
Narko...
Nie, no wejdzie, to jest normalne. On wejdzie w jednego, góra dwie i, i po nim, więc...
Tam są trzy. Są trzy. Tam, gdzie rozłożyliśmy przy wejściu. Gdzie on jest?
No.
Powinien tu być już. Właśnie jest tam, jak ty...
Kurde, może z drugiej, <laughs> cholera. To jest drugie wejście przecież. No ale dobra, może. Uwaga na rakiety, bo jedną rakietą rozwala.
I minigunem.
No, zawsze można szybko się ukryć. Tak jak dostaniesz raz, to... Najlepsze właśnie jak jest oczekiwane, jak jest otwarta mapa, cisza, nic się dzieje i nagle po prostu ktoś dostaje rakietę znikąd. I koniec gry.
Gdzie on jest?
Spokojnie.
Ktoś zamknął drzwi. O, słyszę, jest, jest. Wuler, uciekaj.
Dobra, wszedł w jakiegoś pepa, wszedł.
Właśnie, w sumie tak, żeby wszedł.
No, już będzie po nim jakoś. O.
I do widzenia.
Pięknie.
I tyle?
I teraz fontanna. No, bo to jest normal.
Co to jest?
<laughs>
Jej, achievement! Jej!